Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj zajmiemy się kolejną wycieczką do Warszawy sprzed mniej więcej 200 lat. Tydzień temu, przynajmniej ci, którzy dostali ten filmik tydzień temu, mówiliśmy sobie o tym, jak Warszawa wyglądała na mapie, to znaczy jak wyglądało rozplanowanie, pytanie, czy to było planowane, ale rozłożenie przestrzenne granic miasta oraz, no właśnie, czy to, co dzisiaj uważamy za Warszawę, było Warszawą gdzieś tam u schyłku pierwszej Rzeczpospolitej. A dzisiaj zajmiemy się, no właśnie, wydaje mi się, takimi ciekawostkami, które, no może to brzmi nie najlepiej ciekawostki, ale wydaje mi się, powiemy o takich kilku miejscach, które wyglądają zupełnie inaczej niż obecnie, które mam nadzieję, że zachęcą Was do własnych studiów, dla własnego poszukiwania tego, co Was może zainteresować w dawnej Warszawie. Ale na początku zastanowimy się, jak właściwie Warszawa powstawała. To znaczy, co takiego wyjątkowego zdarzyło się w wieku XVIII i na początku wieku XIX. Ponieważ nie da się ukryć, że miasto królewskie, pamiętajcie, że Warszawa nigdy formalnie nie była nazwana stolicą Polski, ale Warszawa była miastem królewskim i siedzibą króla. I dlatego, że w Warszawie odbywały się najczęściej sejmy walne, czyli te wielkie zgromadzenia właśnie delegatów z całej Rzeczpospolitej, to w takim dużym uproszczeniu mówimy, że Warszawa jest stolicą Polski, choć no, oficjalnie po prostu, jeżeli król chciałby <laughs> zmienić swoją siedzibę na jakieś miasto inne, mógłby to zrobić bez większej trudności. Ale powiedzmy sobie, że mamy do czynienia z miastem królewskim, mamy do czynienia ze stolicą no, taką jak inne stolice na zachodzie Europy, choć nie da się ukryć, że do pewnego momentu Warszawa jest bardzo mała, jak już chyba wspominałem, ona się rozwija dość powoli. W wieku XVII, w wieku XVIII, no coś tam zaczyna przyspieszać, no ale są te wielkie katastrofy wieku XVIII, czyli wojna, Wielki Mróz, zaraza, kryzys ekonomiczny wywołany inflacją z powodu zalewu monety bitej przez Prusów. No ale wreszcie na tron wolnej elekcji zostaje wybrany Stanisław August Poniatowski i on poniekąd troszeczkę przychodzi na gotowe, bo już wcześniej, no wiadomo, że Wazowie sprowadzili siedzibę królewską do Warszawy. No tam dalej no to nie dzieje się tak wiele, no Jan III Sobieski, a przede wszystkim jego żona, budowali bardzo ładne rzeczy w Warszawie, albo właśnie pod Warszawą, no, Wilanów, Marymont, no to akurat najważniejsze rzeczy z nimi związane nie są w granicach miasta ówczesnego, ale dalej, no co się mogło stać, no, Korybut Wiśniowiecki to za krótko rządził, żeby zrobić cokolwiek, a później jest Jan III, a później są Dwaj królowie z dynastii saskiej. I oni, chociaż uważani są za królów bardzo kiepskich, to próbowali. Znaczy, tak, chcieliśmy dobrze, wyszło jak zwykle, ale pomimo, że zwłaszcza August II, no, można powiedzieć, że zaczynał jako władca i jako ten pierwszy mieszkaniec Warszawy z bardzo niskiego poziomu. Istnieje taka anegdotka, niepotwierdzona źródłowo, no, ale wydaje mi się bardzo taka w jego stylu, że podobno August II chciał z wdzięczności za pokonanie Szwedów podarować carowi Piotrowi kolumnę Zygmunta jako taki prezencik z Warszawy i no, to mniej więcej pokazuje, jak bardzo, przynajmniej z początku władzy, cenił sobie nową swoją stolicę. Pamiętajcie, że August II do końca życia przede wszystkim był jednak władcą Saksonii i Rzeczpospolitą traktował jako taką dodatkową robotę po godzinach. No ale o tym mam nadzieję, że klasy szóste pamiętają jeszcze z lekcji, a klasy młodsze się o tym dowiedzą, w każdym razie sobie powtórzą, kiedy dojdziemy do tego materiału. No ale powiedzmy, że już August II, a już zwłaszcza August III, czyli jego syn, no zaczęli budować w Warszawie ładne rzeczy i zaczęli też myśleć o tym mieście jako właśnie o stolicy wielkiego państwa. Za rządów Sasów powstała, uwaga, zaskakująca nazwa, tak zwana oś saska, czyli to, co dzisiaj no właściwie Ogród Saski, nieistniejący już Pałac Saski, ale też te wszystkie ładne rzeczy, na przykład na terenie dzisiejszego Mirowa, tylko że wiele z tego nie dotrwało do dzisiejszych dni. W każdym razie taką pierwszym okresem inwestycji, budowania ładnych rzeczy w Warszawie, to jeszcze za czasów saskich, po prostu August II, August III spróbują zamienić to miasto niewielkie i dość chaotycznie budowane w prawdziwą siedzibę królewską. Między innymi to jeszcze za Augusta II zostaje otwarty Ogród Saski dla publiki, dla wszystkich, którzy chcą. No, no nie wszystkich, bo tam stały jakieś straże i wpuszczały tylko tych, co wyglądali porządnie, ale jakby już porządni mieszczanie warszawscy mogą sobie wejść do królewskich ogrodów i tam się relaksować. I tam później kawiarnia pierwsza powstaje w Polsce, to już za Augusta III. Choć z drugiej strony za murem Ogrodu Saskiego, tam gdzie dzisiaj jest ulica Królewska, to po pierwsze w ziemi był wtedy zakopany kanał no, po prostu ściekowy, a na górze był targ koński, więc to musiało śmierdzieć niebożebnie, więc zawsze jak myślę o tym okresie, to wyobrażam sobie właśnie takich statecznych bogatych mieszczan, którzy piją sobie kawusie gdzieś tam w Parku Saskim, w kawiarni za żelazną bramą, a zza płotu dochodzi ich taki fetor niesamowity, zwierzęcy. No to były ciekawe czasy. Piękne, ale wymagające równocześnie. No dobrze, no ale kończą się czasy saskie. Nadchodzi Stanisław August Poniatowski i on rozpoczyna wiele takich budowli, które miały być właśnie wizytówką jego rządu, pewną inwestycją w królewski majestat, w dobry PR na zewnątrz. No i wiadomo, że tam z Ujazdowem mu nie do końca wyszło, więc oddał wojsku, później Łazienki Królewskie, ale także wiele innych inwestycji na terenie całej Warszawy, więc mamy do czynienia z takim drugim etapem budowania ładnych rzeczy w Warszawie, reprezentatywnych zabytków, kiedy Stanisław przygotowuje się do roli jako króla, to trochę przygasa gdzieś tam w środkowej części panowania Stanisława Augusta, gdzie on ma bardzo wiele różnych rzeczy, martwi się o inne sprawy, ale później, już w późnych latach 70. i w latach 80., kiedy już no, wszelkie zamierzenia polityczne Stanisława Augusta no, po prostu padają i on za bardzo nie ma co robić politycznie, no to chociaż próbuje inwestować w tę, no właśnie, powiedzmy, raczej gałąź kultury, sztuki, upiększania architektury, żeby chociaż po jego rządach zostało coś ładnego, jeżeli nie zostanie nic trwałego politycznie. No i właśnie takim trzecim etapem ówczesnej rozbudowy Warszawy to są właśnie te pomysły Stanisława Augusta, kiedy już no, nie może Rzeczpospolitej za bardzo pomóc na tej warstwie politycznej, więc próbuje chociaż coś fajnego po sobie zostawić. No jeszcze jest czwarta taka, już późniejsza, no, po upadku Rzeczpospolitej, po wojnach napoleońskich, po Księstwie Warszawskim i już w tak zwanym Królestwie Kongresowym, czyli w tym królestwie odrodzonym oficjalnie po 1815, ale z osadzonym carem jako królem Polski. No i w 1815 roku jakby tutaj car przybywa do Warszawy, ale chce pokazać, że nie będzie takim złym władcą i jakoś Aleksander I chce, no powiedzmy szczerze, przekupić warszawiaków, pokazuje, że będzie dobrym władcą i przez to sypnie trochę groszem, żeby to miasto jakoś upiększyć. I można patrzeć tak nieco cynicznie na tę wielką rozbudowę reprezentacyjnych części Warszawy jako właśnie starania kolejnych władców, no właśnie, aby zainwestować w swój dobry wizerunek. Ale dzisiaj mieliśmy mówić o ciekawych miejscach w Warszawie, które mam nadzieję na tyle Was zainteresują, Że zaczniecie sami grzebać w tej historii i no, jakby szukać ciekawostek. I mam nadzieję, że właśnie te trzy wydaje mi się, najdziwniejsze lokacje, mało znane obecnie, mogą wam w tym pomóc. Nie wiem, czy to jeszcze się mówi w waszym pokoleniu, no ale kiedyś było bardzo popularne powiedzenie, że jeżeli ktoś oszalał, ma problemy ze zdrowiem psychicznym i zostaje odtransportowany do szpitala psychiatrycznego, to trafia do czubków. Z czasem to powiedzenie się rozszerzyło, mówiąc, że czubek stał się synonimem osoby chorej psychicznie. Czubek to wariat. Mówię teraz, współcześnie. No, może jeżeli nie teraz, teraz, to na pewno jeszcze w XX wieku późnym. Ale jeżeli sięgniemy do historii, to odkryjemy, że czubkami nie nazywano pacjentów szpitala psychiatrycznego, tylko personel tego szpitala. Najbardziej znany szpital psychiatryczny epoki, znaczy mówimy właśnie o wieku XVIII, o schyłku Rzeczpospolitej, to był szpital wybudowany przy siedzibie zakonu bonifratrów. Uwaga, niedaleko dzisiejszej ulicy Bonifraterskiej. Stąd się wzięła nazwa oczywiście ulicy. Ten zakon, mówiono bonifratrzy albo dobrzy bracia, no bo to dokładnie znaczy po łacinie. I był to zakon, który no, jedną z jego misji było pomaganie chorym, potrzebującym, chorym także słabującym na umyśle. I dlatego w zabudowaniach zakonnych był też taki przytułek dla ludzi psychicznie i nerwowo chorych. Obecnie już ten szpital nie istnieje. Kościół przebudowany, odbudowany, cały czas jest właśnie, no powiedzmy na skraju dzisiejszego, znaczy no ogólnie no tam niedaleko Polonii. Muranowska, Bonifraterska, właśnie przy zbiegu tych ulic. W każdym razie na tyle było to charakterystyczne miejsce, że trafiło do gwary i było używane to określenie na długo po tym, jak już fizycznie nie było tam ludzi chorych psychicznie. To nie była też jakby tutaj specjalizacja Warszawy, znaczy bonifratrzy zajmowali się też osobami psychicznie i nerwowo chorymi w Krakowie, zresztą w bardzo wielu miastach Rzeczpospolitej, no ale ten szpital jakby bardzo dobrze zapadł w pamięć warszawiaków i w gwarze warszawskiej to trafić do czubków utrzymało się bardzo długo. No i cóż, no i poza tym to też ciekawe, że w miejscu, które być może mijamy i zupełnie nie zdajemy sobie sprawy, no kiedyś był był ten szpital dla osób psychicznie chorych i może jakiś taki duch miejsca się tam jeszcze unosi. Dobrze, nie, przepraszam, nie, to nie było żaden atak czy żaden przytyk wobec kibiców Polonii, tak mi się jakoś powiedziało. Wykreślcie to z uszu. No tak po prostu się złożyło, że w tej części Warszawy była tam taka instytucja, która zresztą bardzo dobrze świadczy o misji, charytatywnej misji Bonifratrów. Jeżeli pójdziemy dalej, aha, no dobra, teraz mamy kolejną przerwę na kryptoreklamę, to znaczy zachęcajcie starsze rodzeństwo swoich rodziców do czytania moich książek Honoru i zbrodni Zakonu Świętego Brutusa. Między innymi akcja obu tych powieści zahacza troszeczkę o dawny szpital Bonifratrów właśnie na zbiegu dzisiejszej Muranowskiej Bonifraterskiej. No a poza tym dzięki tym powieściom wydaje mi się, że łatwiej się nieco przenieść właśnie w tę Warszawę, choć Warszawę nieco późniejszą, bo już w latach 20. XIX wieku. Ale dobrze, wracamy teraz do naszej wycieczki. Kolejnym takim miejscem, które zawsze mnie fascynowało, jakby moją wyobraźnię przykuwało, także dlatego, że niedaleko stamtąd się wychowałem, były marymonckie młyny. Marymont, czyli dzielnica, no właśnie ówcześnie, kiedy ta nazwa zaczęła być stosowana jeszcze poza murami miejskimi, na północ, nawet na północny zachód od rogatek marymonckich, no tak siłą rzeczy tak się nazywały. Jest to miejsce jakby ukochane przez królową Marię Sobieską, która tam no jakby zaplanowała przeniesienie części aktywności dworu Sobieskich na północ od Warszawy. No oni mieli Wilanów, taki rezydencję dużą, gdzie tam właściwie wszystko można było robić, oraz Marymont, taką rezydencję bardziej kameralną, gdzie te imprezy były troszeczkę mniejsze. To pierwotnie też były takie pawiloniki, gdzie zatrzymywał się król i jego świta przed i wracając z polowań, no ale zawsze to było takie miejsce bardzo idylliczne, upojne, kojarzące się właśnie już trochę z wsią, a nie z miastem. Ale przy okazji rzeka ówcześnie płynąca w tej okolicy, właściwie do dzisiaj jeszcze płynie, ale już jest częściowo uregulowana przez większą część właśnie swojego dolnego biegu, zupełnie uregulowana, to znaczy wpuszczona w rury. Nazywa się Rudawka. Od tej nazwy pochodzi nazwa osiedla, na którym się wychowałem, czyli Marymont Ruda. Dlaczego Rudawka? No bo woda była jakaś taka ruda, no bogactwo gleby, tam jakieś ślady być może miedzi, dokładnie tam się nie wczuwałem, ale faktycznie jak powąchacie właśnie u ujścia wody Rudawki, no to czuć, że coś jest z nią dokładnie nie tak. No dobrze, no woda nie była pierwszej jakości, ale była woda i płynęła i dzięki temu no, powstało takie, można powiedzieć, Zagłębie młynarskie. Znaczy było tam bardzo dużo młynów, jak jeszcze Rudawką płynęło dużo wody, a z czasem też zaczęto budować wiatraki oraz no, jakieś takie, powiedzmy, urządzenia hybrydowe, które były częściowo zasilone wiatrem, częściowo zasilone wodą, a jak w ogóle nie było, nie wiem, wody opadły, a wiatru nie było, to konie po prostu kręciły tymi kołami młyńskimi i one meły ziarno na mąkę i no właśnie, ciężko powiedzieć, czy to faktycznie było coś niesamowitego w tych marymonckich młynach, czy to jest jednak potęga marki, ale mąka marymoncka stała się sławna na całą Rzeczpospolitą, a okazuje się, że także była sławna wśród naszych najbliższych sąsiadów w państwach niemieckich i w Rosji. Jak tam zresztą będziecie czytać pana Tadeusza, to w pewnym momencie znajdziecie takie wspominek o jak to był delikacik z marymonckiej mąki. To miało oznaczać kogoś, jakiegoś takiego paniczyka, który jest taki bardzo niezbyt może krzepki, ale jest bardzo elegancki, rozmiłowany w luksusie. I to było właśnie nawiązanie do owej marymonckiej mąki, która miała być taka niezwykle delikatna i mogła być podstawą naprawdę wspaniałych wypieków. Ale poza tym, że młyny marymonckie produkowały doskonałą mąkę, także stały się sławne w listopadzie 71 roku, kiedy zrozpaczeni konfederaci barscy podjęli próbę porwania Stanisława Augusta i go tam capnęli <coughs> przepraszam, z ulicy Miodowej. Na tej rycinie po lewej stronie widzicie taką artystyczną wizję, jak to się stało. Ten zamach był bardzo kiepsko zorganizowany. Zamachowcy nie mogli się znaleźć, pogubili się w Warszawie. To zwykle była szlachta w ogóle z całej Rzeczpospolitej, nie znali za dobrze miasta. W końcu grupa pod dowództwem Jana Kuźmy udało im się porwać króla, ale ten Jan Kuźma, no nie wiem, albo wcześniej nie widział króla z bliskiej odległości, albo nie wiem, coś mu się pomyliło, nie wiem, łyknął może trochę gorzałki dla kurażu. W każdym razie pomylił go, nie wiedział, kto to jest i prawie go zastrzelił, choć rozkaz był oczywisty, żeby go porwać i dzięki temu zmienić losy wojny konfederacji kontra wojska królewskie. W każdym razie Kuźma w końcu wywiózł porwanego Stanisława Augusta z Warszawy na północ, właśnie na Marymont. Ale w międzyczasie zaczął go Stanisław August przekonywać, że Janie, ty źle robisz, bo może jesteś tutaj szlachetnym szlachcicem, wiernym tutaj ideału dawnej Rzeczpospolitej, dawnym prawom, nie lubisz mnie, no bo jestem królem z nadania rosyjskiego, no przecież konfederaci barscy bardzo tego nie lubią, ale posłuchaj, mimo wszystko jestem królem, przysięgałeś mi i dlatego jesteś mi winien posłuszeństwo.
A Kuźma pomyślał i powiedział, no tak, królu, właściwie masz rację. I go wypuścił. No i właśnie tak się skończyła próba porwania Stanisława Augusta przez konfederatów barskich, że główny wykonawca zamachu został przekonany przez porwanego, że powinien go wypuścić. Znaczy, to nie było aż takie proste, no tam było troszeczkę nerwów po drodze. Ostatecznie właśnie Kuźma odstawił go do Straży Marszałkowskiej i ostatecznie ten zamach też się skończył jakby tragicznie, ponieważ został potępiony przez właściwie wszystkich sąsiadów Polski. Kazimierz Puławski, czyli już niedługo ten bohater amerykański, ale wtedy jeszcze jeden z najważniejszych dowódców Konfederacji Barskiej, no w tym działaniu się skompromitował, no bo jakby tutaj sięgnął po strategię terrorystyczną, a nie walki twarzą w twarz z wrogiem i dlatego też uciekał z Rzeczpospolitej i musiał szukać schronienia za oceanem. A sam Kuźma, którego król oczywiście chciał ułaskawić, okazało się, że nie tak łatwo, król nie może sobie ułaskawić kogo chce. Ostatecznie Kuźma przeżył, musiał uciekać z Warszawy przynajmniej do... On wrócił ostatecznie do Warszawy już w wieku XIX, ale musiał się udać na banicję oraz częścią jego kary to było to, że musiał pomagać w kaźni swoich kamratów, ponieważ pięciu jego towarzyszy złapali, którzy podobno nie okazali skruchy i właśnie Kuźma asystował przy ich publicznej egzekucji. Tak się zbieram bardzo powoli do napisania powieści historycznej, mojej właśnie wizji tego, co się działo właśnie podczas porwania Stanisława Augusta. Jak skończę ten cykl o powstaniu listopadowym, to pewnie do tego siądę, no ale będę to pewnie reklamował wam jeszcze raz za 2, może 3 lata. No dobrze, a teraz przejdziemy do sprawy, która wydaje nam się dzisiaj oczywista, ale nie była wcale oczywista przed wiekiem XIX. Warszawa, no to z początku jest oczywiście Stara i Nowa Warszawa, Stare Nowe Miasto dzisiaj, no a reszta to nie jest Warszawa, to są jakieś tutaj osiedla wokół, no ale no wszyscy wiedzą, że Stara, Nowa Warszawa, Mariensztat, Mirów, Ujazdów i tak dalej, wszystko to w okolicy i nawet jeżeli formalnie nie jest tym miastem królewskim, no to wiadomo, że powoli się zrośnie w jeden organizm i to wszystko będzie uznawane za stolicę państwa. Ale co z Pragą? Przecież Praga się bardzo intensywnie rozwija. To była potwierdzona lokacja jeszcze przez Władysława IV w XVII wieku. Praga jest ważnym punktem tutaj handlowym wokół dzisiejszej ulicy Targowej Sprzedawano wiele towarów, głównie po prostu żywinę, czyli tam właśnie bydło, konie i tak dalej. No ale dużo towarów idących z wschodu trafiało na Pragę, tam zmieniało właścicieli albo tylko kupcy tam się jedli, pili, ruszali dalej i no co, trafiali na Wisłę. Przez Wisłę trzeba było jakoś przebyć. I no, takim nieuzależnionym od czegokolwiek sposobem na przebycie Wisły było oczywiście wynajęcie łodzi, przepłynięcie. No ale no nie da się ukryć, że to ani nie jest tanie, ani nie jest wygodne, ani nie zawsze jest odpowiednia ilość właśnie tych no właśnie właścicieli łodzi, którzy oferują swoje usługi. Więc już od średniowiecza stawiano tak zwane mosty łyżwowe. Dzisiaj nam się łyżwy kojarzą z jeżdżeniem po lodzie, ale w staropolszczyźnie most łyżwowy to oznaczało coś, co dzisiaj byśmy nazwali mostem pontonowym. No, w dużym skrócie chodziło o to, że most podpierał się na jakichś pływakach, zwykle zwykłych łodziach, tam wypełnionych i uszczelnionych, których tam było kilkadziesiąt na długości tego mostu. Zresztą widzicie, jak to wygląda na wyobrażeniach artystów. Z prawej na górze jest pierwszy taki stojący dłużej most zbudowany za czasów Zygmunta Augusta, a niżej jest już most Ponińskiego, który został założony z prywatnej inicjatywy podskarbiego koronnego, chyba Adama Ponińskiego. Tak, Adam Poniński. I to była taka inicjatywa zupełnie prywatna. Znaczy, no wiadomo, że Poniński pełnił wiele urzędów w Rzeczpospolitej, ale on sam wyłożył na to pieniądze. Uzyskał pozwolenie od króla i od marszałka wielkiego koronnego, że on wybuduje ten most. Przez 10 lat będzie pobierał opłaty za most, a później ten most przejdzie do użytku takiego publicznego. Będzie można za darmo po nim łazić. To trochę przypomina budowanie dzisiaj autostrad, taki model prywatno-publiczny. Znaczy, że jakiś prywatny podmiot wykłada sporą sumę pieniędzy na początku, on buduje, potem ma przywilej zgarniania z tego dochodów przez pewien czas, byle nie za długi, ale wiadomo, że rząd chce jak najbardziej skrócić ten okres, no a budowniczy chce go jak najbardziej wydłużyć, żeby jak najwięcej z tego mieć, jak to dzisiaj mamy z różnymi autostradami w Polsce. No ale no co, no co zebrał to swoje, kolekcjonował, znaczy zbierał pieniądze Poniński do właśnie lat 80., a potem most jakby został otwarty. Ale długo sobie nie stał, bo po pierwsze mosty łyżwowe, zwłaszcza budowane przy tamtejszej technologii, One są dobre albo latem, albo zimą, bo jeżeli są budowane zimą, to właśnie czasami opierają się na takich normalnych łyżwach, ale kiedy przychodzą roztopy, to stają się bezużyteczne. A jeżeli opierają się na łodziach, na jakichś pływakach, no to bardzo im grozi zima, dokładniej wiosenne roztopy, kiedy lód się topi, duże zwały lodu spływają z rzeką i bardzo często te mosty są przerywane. Tak zresztą kończył żywot, znaczy większość mostów za dawnej Rzeczypospolitej tak kończyła żywot, że po prostu spływała z roztopami. Ale akurat most Ponińskiego skończył żywot w sposób inny, to znaczy został celowo spalony przez obrońców Warszawy w 94 roku, to znaczy no ta ostatnie już akordy insurekcji kościuszkowskiej, kiedy wiadomo, że Moskale idą ze wschodu, no to <coughs> dowództwo polskie po prostu kazało zniszczyć most, aby ułatwić obronę Warszawy lewobrzeżnej, no ale niestety w tym samym odcięli ludzi na prawym brzegu, no co było jednym z czynników, dla których tak zwana rzeź Pragi właśnie jesienią 94 roku była tak brutalna i przyniosła tak wiele ofiar. No ale o tym, no cóż, przyszłe klasy szóste będą się uczyć, a klasy szóste już chyba coś tam usłyszały. I to tyle, jeśli chodzi o kolejną porcję ciekawostek. Wydaje mi się, że takie podsumowanie zrobimy sobie jeszcze za tydzień. Nagram jeszcze jeden materiał o dawnej Warszawie i go puszczę na takie pożegnanie tego roku. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.